To nie jest bardzo długie, ale trochę dłuższe niż te poprzednie, ale można się udać taką podróż w piękny i dziwny świat Juliana Tuwima. Na stacji Chandra Unyńska, gdzieś w mordobijskim powiecie, telegrafista Piotr Płaksin nie umiał grać na klarnecie. Zdarzenie błahe na pozór, niewarte aż poematu, lecz w konsekwencjach się stało główną przyczyną dramatu. Smutne jest życie, zdradliwe. Czasem z najbłahszej przyczyny splata się w cichą tragedię, w ciężkie cierpienie bez winy. Przez okno spojrzy się czasem w szlak dróg żelaznych daleki, dłońmi się czoło podeprze i łzami zajdą powieki. Otóż przy jednym z tych okien, przy aparacie Morsego, siedział Piotr Płaksin i tęsknił. A nikt nie wiedział dlaczego. Ani Iwan Paragrafów, kasjer ze stacji, no chłop z duszą, ten co się zeszłej jesieni żenić miał z panną Katiuszą. Ani Włas Fomycz Zapojkin, technik, co ma już miesięcznie przeszło sto rubli, bo umie naczalstwu kłaniać się wdzięcznie. Ani Ilja Słonomośkin, młodszy kontroler na stacji, co gwałtem chce do miejscowej dostać się arystokracji. Ani nareszcie nie wiedział sam pan naczelnik Rubleńko Prokofij Aleksandrowicz, co wypić lubił maleńko. A jeśli sam zawiadowca, figura znana w powiecie nie wie, to chyba nikt więcej nie może wiedzieć na świecie. A jednak były osoby, które wiedziały co nieco. Cherchez la femme, powiadały, czyli za sprawką kobiecą. No wierzyć po prostu nie chciałem, choć mi Warwara Pawłówna, konduktorowa, mówiła, że to przyczyna jest główna. Mówiła w wielkim sekrecie, że to jest rzecz oczywista, że się w kimś kocha na stacji. Piotr Płaksin, telegrafista. Święte ugodniki Boże! Batiuszki! Co za zdarzenie! To kogóż to kocha Piotr Płaksin? Tanię, Anisję, Żenię, Olgę, Awdotię, Nastazję, Wierę, Aniuszę, Nataszę, może Marię Pawłównę, może Siemionową Maszę. Kogo? Tę Polkę z bufetu? Hospodi, no, no świat się przekręcił. A Płaksin siedział przy oknie i tak jak zwykle się smęcił.
Na stacji Chandra Unyńska, gdzieś w mordobijskim powiecie, technik Włas Fomycz Zapojkin przepięknie grał na klarnecie. Czasem tak smętnie, jak gdyby trawił go żal najstraszniejszy. A wtedy grywał przeciągle ostatni dzionek dzisiejszy. Czasem prześlicznie i słodko, jakoś łagodnie i czule. A czasem dziko, wesoło, o samowarach i tule. A pannie Jadzi z bufetu serce z wzruszenia aż mięknie. Szeptała często: Włas Fomycz, pan gra tak cudnie, pan gra tak pięknie. A technik wąsa podkręca i oczkiem zdradnie jej miga. Jej Bogu, głupstwo zupełne to dla was, panna Jadwiga. Ach, wzdycha Jadzia do grajka, a grajek zwodnie jej kadzi. I wzdycha jeszcze Piotr Płaksin do Jadzi ślicznej, do Jadzi. Śnieg pada gęsty, gruby wiatr w szpary okien zawiewa. Panna Jadwiga jak co dzień podróżnym wódkę nalewa. Sroży się mróz trzaskający, dreszczem przejmuje do kości. Siedzi Piotr Płaksin i pisze, list pisze o swej miłości. Pisze Piotr Płaksin do Jadzi, że jej powiedzieć nie umie, więc błaga w liście chociażby, niechaj go Jadzia zrozumie. Pisze, że kocha ją dawno. Jeno powiedzieć jej nie śmiał. O tajemnicę ją prosi, żeby Włas Fomycz się z niego nie śmiał. Pisze serdecznie, miłośnie, że kocha, marzy, wspomina. I łzy padają na papier telegrafisty Płaksina. Jest smutne okno na stacji, skąd widać pola dalekie, skąd widać szyny, pociągi i trzy drzewiny kalekie. I jest niezmierna tęsknota i szale, stare, banalne. I oczy bardzo dalekie i słowa, słowa żegnalne. Nie dla mnie pan, panie Płaksin. Dla mnie Włas Fomycz, artysta, z duszą poety marzącą. A pan co? Telegrafista. Czyta Piotr Płaksin i myśli, po co ja komu na świecie? I myśli jeszcze, jak ślicznie Włas Fomycz gra na klarnecie. Na stacji Chandra Unyńska przy samym płocie cmentarnym jest grób z tabliczką drewnianą, z krzyżykiem małym i czarnym. A na tabliczce jest napis: Duszo pobożna i czysta, pomódl się. Leży w tym grobie Piotr Płaksin, telegrafista.
Dziękuję bardzo.